Dzień dobry. Dzisiejszy odcinek, film, nie wiem jak to określić, mógłby znaleźć się w dwóch cyklach. W archiwum lub w recenzjach. Ja umieściłem go w recenzjach, bo tak naprawdę będziemy mówili o wznowieniu materiału, który jest z lat 90., ale wznowieniu na tyle udanym, na tyle fajnym i na tyle zresztą ważnym, że postanowiłem oprócz pewnych wspomnień, które na pewno się tutaj pojawią, bo to dla mnie materiał dosyć sentymentalny i istotny, też powiedzieć o samym wznowieniu sporo, bo warto, bo to jest bardzo fajnie wydana rzecz. Mowa o drugim demo krakowskiego Holy Death, Abraxas. Tak, to jest to. Wspaniała, ikoniczna już okładka. Bardzo ładnie wydane wznowienie przez Old Temple. Jak wiadomo, Old Temple to jest specjalista od wznowień ważnych polskich materiałów, a do takowych bez wątpienia zalicza się Holy Death i ich drugie demo Abraxas. Od czego by tu zacząć? No jest dużo rzeczy, o których chciałbym powiedzieć przy okazji tego materiału. Zacznę może od tego, że wznowienie to dwa CD. Na pierwszym jest samo demo Abraxas, 8 utworów, co jest w ogóle dosyć ciekawe, że to demo ma 8 utworów, a tak naprawdę w ogóle to trwa prawie godzinę, więc jak na demo jest to gigant. Rzadko się to zdarzało. Tak, 8 numerów, godzinka materiału, natomiast drugi CD to jest chyba nawet więcej, jeszcze to dłużej to trwa, nawet już nie patrzyłem. Tam są w każdym razie instrumentalne wersje utworów z tego demo, z sesji nagraniowej. Też warto posłuchać, taka bardziej ciekawostka oczywiście, ale fajnie, zawsze sobie można tego posłuchać i bez wokali dosyć mocno okrojone są to wersje, ale fajnie brzmią. No mówię, głównie jako ciekawostka, ok. Fajnie, że na osobnym CD, nie zakłóca to w odbiorze podstawowego materiału. Co jeszcze? No wznowienie charakteryzuje się tym, że jest bardzo fajnie oddana pierwotna wersja. O niej też muszę wspomnieć, bo to była kaseta z Baron Records, robiąca niesamowite wrażenie, bo tam Wkładka rozkładała się do formatu A4, była podwójna po prostu. I ta grafika, ta okładka pierwotna, ona była powiększona, bo tutaj do każdego utworu jest osobny obraz. No i to wszystko było jakby z jednej strony. Mamy też oczywiście zdjęcia zespołu, do których jeszcze wrócimy. Także tutaj te wszystkie grafiki w środku też są. W środku jest też wywiad z Necronosferatusem, czyli Leszkiem. Jest też trochę archiwalnych zdjęć. No, więc jest to bogate wznowienie, bardzo fajne, graficznie wyglądające, naprawdę robiące dobre wrażenie. Sesja zdjęciowa do tego materiału, no to jest 94 rok, słuchajcie, no. Warunki były jakie były, ale panowie w tych makijażach, sesje zdjęciowe z tego co czytałem w wywiadzie odbyły się dwie. Na jedną z nich panowie jechali tramwajem przez Kraków, co na pewno wzbudza. Zresztą to zdjęcie krąży gdzieś po sieci. Można je znaleźć, jak oni sobie w tym tramwaju we dwóch w makijażach jadą, Asphodelus i Necronosferatus i w zbrojach. Wygląda to naprawdę mistrzowsko. Takich ciekawszych historii można się dowiedzieć więcej. Necronosferatus opowiada o nich właśnie w tym wywiadzie, który jest we wkładce. Ta sesja też wyróżnia się tym, że Necronosferatus i Asphodelus są w makijażach, natomiast Apocalyptic Hellhammer, czyli Gerard, który grał też w bardzo wielu innych zespołach, bo był bardzo utalentowanym muzykiem i wszechstronnym. Nie, on makijażu nie jest, ponieważ jemu ten black metal aż tak bliski nie był. Co jest zresztą ciekawe, bo on tutaj odpowiada za większą część instrumentarium. Robi też czyste wokale operowe wręcz, co jest też ciekawym elementem tego materiału, ale do muzyki jeszcze dojdziemy. Jest więc to demo bardzo interesujące z różnych aspektów. No przede wszystkim jak na demo jest bardzo długie, po drugie jest świetnie oprawione graficznie, choć przyznajmy oczywiście, ja nie będę tego ukrywał, że te grafiki wyglądają dosyć infantylnie, ale one mają swój klimat. Ja pamiętam, że jak byłem gówniarzem, bardzo mi się podobały i teraz jak jestem już dużo starszym gościem, też mi się podobają. Oczywiście uśmiecham się nad nimi lekko, ale tak czy siak robią robotę, a przede wszystkim budzą sentyment ogromny, bo to jednak w 95 roku to chyba zajeżdżałem tą kasetę mocno naprawdę. <clears throat> Szczególnie, że muzycznie też jest bardzo dobra. No i właśnie przejdźmy do tej muzyki, bo tak mówię cały czas o tym wszystkim, co jest dookoła, a sama muzyka tutaj też jest przecież ważna. To jest bardzo fajne demo. Jak sam Necronosferatus mówi, ono jest tak nagrane, a nie inaczej, bo mieli tylko czterośladowy <clears throat> magnetofon, a przy nagraniach, a tych ścieżek było więcej, więc część musieli przenosić, żeby potem było miejsce i tak dalej. No cuda nie widy, tak czy siak jest to podziemna bardzo produkcja, bardzo podziemna, bardzo piwniczna.
Ale to dobrze, bo to wspiera cały klimat tego, ponieważ muzyka, którą Holy Death nam tutaj proponuje, to jest black metal bardzo smolisty, bardzo siarkowy, bardzo mroczny, taki bardzo gęsty, wolny, horrorowy. Zresztą on sam wymienia tutaj jako inspirację dużo starej Grecji, horrory. No i to się w pełni potwierdza, to jest w pełni słychać to na tym materiale, że tutaj tej starej Grecji jest bardzo dużo, <clears throat> bo to wszystko jest naprawdę wolne, to wszystko jest proste, to wszystko momentami jest wręcz toporne, ale nie zawsze. Natomiast te riffy są po prostu bardzo proste. Tu zresztą tak naprawdę takiego stricte gitarowego grania wcale aż tak dużo nie ma. Jest kilka takich kompozycji, ale jest bardzo dużo właśnie takich rzeczy ambientowo-klawiszowo, mrocznych, horrorowych, tak jakby trochę intr zebrać do kupy i je bardzo mocno powplatać pomiędzy utwory, ale to nawet nie to, żeby je powplatać między utwory, tylko może bardziej utwory takie stricte black metalowe powplatać między nie. Tak więc jest to album dosyć oryginalny, znaczy demo w zasadzie dosyć oryginalne, dosyć takie nietypowe, jak na polską scenę w każdym razie. Tych gitarowych kompozycji dwie wyróżniają się najbardziej. Astral Nightmare, który jest no po prostu wspaniałym utworem i tak naprawdę to byłby hit na każdym materiale, jaki byłby wtedy wydany. Jest to naprawdę hitowo zagrany kawałek, fajny, szybki, najszybszy w ogóle na tym materiale, a tak naprawdę wcale nie jakiś super szybki, w takich fajnych, średnich, rytmicznych tempach skocznych, ale wspaniałe, tam są zagrywki gitarowe, riffy i melodie, no coś pięknego. Klimat ma taki, że do tej pory mam ciary, jak go słucham, a wtedy jak byłem gnojem, to miałem ogromne ciary. Teraz mam może trochę mniejsze, ale nadal łezka się wokół kręci. Kocham ten numer na zabój. Blasphemy of Churches to drugi taki hicior, który akurat już jest hitem troszkę innym, właśnie hitem w stylu takiej totalnie starej Grecji, bo on jest wolny, ale też ze wspaniałą, charakterystyczną, wyrazistą melodią, wyrazistym motywem przewodnim. Wspaniale zagrana rzecz, wspaniałe gitary tam są, cudowną melodię budują. No, dla mnie po prostu no, cud, miód i orzeszki, coś pięknego, te dwie kompozycje, ale to wszystko jest obudowane wspaniałymi motywami przez całą długość trwania tego materiału. To nie jest tak, że on ma tylko parę przebłysków, a potem to są nudy i w ogóle możemy zasnąć. Nie, nie, nie. To przez cały czas jest bardzo fajny materiał, bardzo mroczny, bardzo, <clears throat> bardzo właśnie taki horrorowy. On by się nadawał, według mnie, on by się nadawał też do jakiegoś soundtracku. Mógłby być jakimś soundtrackiem, a przynajmniej duże jego fragmenty mogłyby być soundtrackiem jakiegoś mrocznego bardzo filmu. Wokale. Wokale są bardzo zróżnicowane, bo odpowiada za nie Necronosferatus w większości, czyli Leszek, no i Gerard. Gerard robi te czyste operowe wokale, które czasami troszkę też uśmieszków wzbudzą, ale robią robotę, powiem wam, robią robotę, buduje to świetny klimat. Natomiast Necronosferatus operuje normalnymi black metalowymi wokalami, ale też jest tam pewna skala.
Więc nie jest to wszystko jednostajne. No i to z muzycznych, to myślę, że to tak można by to określić, wszystko opisać, że jest to na tyle demo oryginalne na tamte czasy, że na pewno daleko mu bardzo do północnego grania, a wtedy, jak już kiedyś mówiłem, wszyscy chcieli grać tak jak ci z północy. Jak się okazuje, nie wszyscy, bo niektórzy chcieli grać tak jak ci z południa i to się Holy Death udało. Dla mnie to w ogóle jest chyba najlepszy materiał Holy Death, a w zasadzie na pewno najlepszy materiał Holy Death, chociaż te kolejne były na przykład już dużo lepiej zrealizowane. Były bardziej, można by nawet powiedzieć, metalowe, bo tych gitar było na nich dużo więcej. No ale ten dla mnie jest najlepszy. Może po części działa tutaj sentyment, może to, że był to pierwszy materiał Holy Death, jaki usłyszałem i on mnie tak naprawdę najbardziej wtedy jakoś tak wrył mi się w pamięć i w serce i siedzi we mnie do tej pory. Ale też po prostu uważam, że jest najciekawszy. No. Jest najbardziej oryginalny, a poza tym właśnie najciekawszy. No i te dwa numery, no proszę Państwa, no to jest mistrzostwo świata. No. Także chwała, chwała Old Temple, że to wydał na CD, bo to co prawda już na CD było, ale w 2004 roku bodajże wydano jako Apocalyptic War z zupełnie zmienionymi grafikami i tak dalej w stylu Triumph of Evil i Evil, żeby to wszystko jakoś tam pewnie tworzyło jakąś całość, ale zupełnie to według mnie niepotrzebne było nikomu. Wcześniej była kaseta, więc teraz mamy to na CD i ja wam mówię tak, no jeśli kochacie polski stary black metal, jeśli w ogóle kochacie stary black metal, jeśli w ogóle kochacie stary metal, to to jest rzecz, którą trzeba mieć. Nieważne, czy wzbudza w was uśmiech ta okładka, na której przy ognisku siedzi Asphodelus, Necronosferatus i Apocalyptic Hellhammer. Nieistotne to jest, czy wam się te rysunki podobają, czy nie. Bo tak hartowała się stal i krakowskie miecze. A tutaj zresztą kilka fajnych jest mieczy na wkładce. Tak więc to według mnie to jest pozycja obowiązkowa, dlatego też mógłby być ten materiał spokojnie w cyklu archiwum, no jest w cyklu recenzja, no bo Old Temple się postarało z tym wznowieniem naprawdę i warto to mieć, warto to poznać, warto tego posłuchać. Polecam wam ten materiał bardzo. Resztę Holy Death też wam polecam, natomiast Abraxasa najbardziej. Nie wiem, czy jest coś, o czym jeszcze miałem powiedzieć, bo było tutaj bardzo dużo rzeczy, więc mogę o czymś zapomnieć. Ale chyba powiedziałem o tych wszystkich najważniejszych rzeczach. No, więc to chyba tyle. Polecam jeszcze raz Holy Death, Abraxas, 94 rok, Kraków i tramwaj. Tramwaj i makijaże. Do następnego.